Dzień dobry, tu Jinrago, witam w kolejnym odcinku z Lodge Paladin Armor z Ras Armora, ale się nie udało. I tu taka śmieszna sytuacja zaistnieje, że jak tu ekspiłem, no to zacząłem wyrzucać wiale, a wiale były drogie i w pewnym momencie wróciłem do depo i mówię, dobra, nie wracam po te wiale, a później jak zobaczyłem, ile kosztują, to mówię, no nie, no Janusz, nie dam sobie zostawić 200 wiali na ziemi, szczególnie, że waste'a zrobiłem, no i musiałem po nie wrócić. Tutaj dostałem od Wicki łopatę, bo zobaczyła na filmie, że biegam ze zwykłą łopatą i stwierdziła, że mi wyśle taką lekką łopatę, żebym miał więcej kapa na poty. Dziękuję bardzo. A później jeszcze dostałem od niej cupcake'a, więc też fajnie. No i było <laughs> śmiesznie, bo zrobiłem sobie kapa, wróciłem tam i pod wejściem są dwa werewolfy i je zabiłem i wypadły dwa Rust Armora, a nie wziąłem Rust Removerów i te poty <laughs> musiałem sobie tutaj rzucać do statku, jak wracałem, no i po drodze też wpadł level. Więc taka w sumie sytuacja tutaj zaistniała. No bo te wiale kosztowały 20 golda, a później nie miałbym tyle wiali, żeby zrobić sobie właśnie, wykupić sobie dwa kaski, więc stwierdziłem, że no nie, no wracam po nie, no i tyle, nie? Później wyczaiłem taką opcję, że ludzie będą robili vote, te pierwsze, większe levele. No i przyszedłem tu na dzielnicę, bić te damage workery, bo one dropią gwoździe. I one są potrzebne do misji Vote, 3 gwoździe. No i sobie tu tak biegałem pomiędzy tymi zejściami. Przy okazji biłem tutaj też kurczaki, które dropiły feathery, smugglery, które dropnęły mi właśnie Deer Trophy. Dropiłem gwoździe, które wystawiałem za 2, 2,5 tysiąca i wszystkie mi się sprzedały. I jeszcze tam z Amazonek charmy, no i kurczę, no i tak spoko nawet to wychodziło, że zrobiłem tam fajny profit. Później poszedłem pozwiedzać sobie wyspę taką, Robson wyspę, która jest właśnie w Kas za tymi Deeplingami Scoutami. I Laflaf to otworzył znowu i stwierdziłem, że sobie tu przyjdę, pozwiedzam, zobaczę, co tu się dzieje, wbiję sobie tutaj trochę levela. Całkiem fajna sprawa i też można stąd popłynąć do Thais, więc z Kas można popłynąć promem do Thais, ale tylko jak jest ta wyspa odblokowana, taki fun fact, w sumie też nie wiedziałem o tym, bardzo fajna sprawa, ciekawa, ciekawa miejscówka. W którymś odcinku poszedłem dropić jabłka z Witchy, ale były słabo, stały na markecie, no ale w ten dzień poszedłem sprawdzić, patrzę, że są za 20k, no to mówię, to se repaka strzelę, no i zdropię te jabłka i udało się, zdropiłem te jabłka, sprzedałem je chyba tam za 12k, właśnie tak jak wpisałem. Oprócz tego wypadły mi chyba z 3 czy 4 te słoniowe rogi, więc one też poszły za jakiś tam hajsik, więc spoko, spoko sprawa wyszła na tym, proficik jakiś z tego był. Tutaj były zboostowane smoki, no i chciałem je bić na Yalahar, tak jak wszyscy, <laughs> ale się okazało, że tam nie ma sensu chodzić. No to poszliśmy. Poszedłem sobie na Karlin tutaj, na to pierwsze zejście, zaraz za Korymami i tu mi się bardzo przyjemnie ekspiło, tylko trochę daleko jest na repaka, no i trzeba przebiec przez te Korymy, dlatego tu taki mniejszy tłok był, bo dużo ludzi tutaj się nie chciało po prostu pchać, bo daleko. Tam ktoś ekspił piętro niżej, ja tylko ekspiłem to piętro i schodziłem na dwa smoki pod wejściem na piętrze niżej. O, i zdropiłem też dragonkę. Nawet profit tutaj zrobiłem, więc bardzo przyjemna sprawa i też takie ekspienie na single target, oprócz tego uczenie się właśnie używania wave'ów, I też Magic Level leciał. No tu później się udałem na Yalahar, bić właśnie Banshee i Brainy i spoko mi się tutaj biło, właśnie też następne miejsce bardzo blisko na Repaka. Oprócz tego Brainy były w tym momencie, pamiętam, za 12K, dziwna sprawa, bo teraz są dużo tańsze. A oprócz tego wypadły mi jeszcze Blue Roby i no i całkiem tutaj przyjemnie się mi to expiło, można sobie było właśnie potrenować Magic Level bijąc na z wave'ów i single target i jakiś tam exp z tego był. Tutaj pan Złoty Siochacz w Thais sprzedał mi dwa greaty tak promocyjnie powiedzmy, tak znaczy, że takie bez prowizji, czyli dwa Great Manasy dostałem za 25 TC-ków i dopłaciłem mu 30K, czyli 10K za TCK, więc taka minimalna prowizja, nie tak jak u innych resellerów, więc dzięki za to. Tutaj z Laflafem wieczorem udaliśmy się, żeby zrobić właśnie Necro Questa, bo trzeba było zupgrade'ować sobie trochę shielda i trochę hajsu z tego wpadło. I później po tym Necro Questie udaliśmy się też na Warlock Questa po wampirkę i po drodze tutaj jeszcze tam porobiliśmy te takie mini podquesty, gdzie tam się wyciągało jakieś takie dziwactwa z tych skrzyneczek po drodze, więc też taka fajna sprawa i też po drodze też level tutaj się trochę powbijał, trochę jakichś tam mobków popadało do bestiarii. Tutaj o właśnie zabiliśmy sobie Warlocka i tu się wbijacie za te drzwi i tu mamy do odebrania właśnie, co tutaj jest, wampirka i chyba ta Dragon Lanca, z tego co pamiętam. Więc tak to mniej więcej wyglądało, więc też jakiś profit z tego wyszedł. No i od razu jak już byliśmy tutaj w okolicy, to też przyszliśmy się we dwójkę spróbować wydropić Lion Amulet ze studni, no ale nie siadło, ale level po drodze wpadł. No i tutaj znowu wróciłem sobie na cmentarz i tak to mniej więcej wyglądało. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.